Ło. Bajka.
Turu, tu, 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 turu, tu, tun, tun, turun, tun.
Dolares, miliones, oddam ci Dolores.
Dzień dobry Państwu. Witam w odcinku, w którym pokażę Wam mój wzmacniacz amplituner. Znaczy, coś nie pykło z tym, ale już Wam mówię, o co chodzi. Ogólnie tutaj mamy u góry takie radio, co dostałem. To jest nieważne jakby. Nas obchodzi ta skrzynka na dole w takiej obudowie i to jest mój wzmacniacz. I tak, tutaj mamy dwa głośniczki. I tak, mamy diodkę LED, która sygnalizuje włączenie, włącznik sieciowy i tutaj normalnie były trzy potencjometry, tam wysokie, niskie i głośność, ale coś mi się zepsuł ten jak on się nazywa, korektor barwy i po prostu dałem tylko od głośności potencjometr. Selektor wejść, czyli radio albo wejście jack i włącznik radia. No to chwilkę, włączmy sobie to do prądu. Dobra. Jak widzicie, lampka się zaświeciła. W głośniczkach buczy. Już wam mówię, po co zrobiłem ten wyłącznik radia. Posłuchajcie. I teraz włączę radio. No więc jest słychać tą różnicę, że tam jest ten brum jakby od radia. I posłuchajmy sobie radia. Znaczy ogólnie nie posłuchamy sobie. Co jest? Nie da się dostroić, ponieważ obudowa jest metalowa i z tego powodu, że jest metalowa, to wszystkie szumy, bo antenę ferrytową mam w środku i niestety, no niestety nie da rady, musiałbym ją wysuwać jakoś, ale chwilka.
Posłuchamy sobie muzyki. Podłączyłem tutaj kablem jack do tego radia. Podłączyłem. Włączmy to. Włączmy to. Przyciszmy. Tutaj zakleiłem jakby, bo to była marka. Chwilka. A, nie to wejście.
Gdziekolwiek mieszkacie, będziecie cali w skowronkach. Gotowi na wygrane? Bo te ciągle rosną. Dziś mamy dla Was nawet 900 tysięcy złotych. Ślijcie SMS o treści RMF pod 7377, koszt 3,69 z VAT lub wejdźcie do gry na www.rmf.fm. Organizatorem realizującym świadczenie.
I to jakby gra cały czas przez ten. Przez mój wzmacniacz. Jakby to tylko odbiera. No.
Gramów tylko 4,39, tylko 4,39 netto plus VAT przy zakupie 6 sztuk. Najważniejsze produkty dla Twojego sklepu.
Dobra, bo tam jakieś reklamy.
Rolę do odegrania również Orlen wraz z rządem
Dolares, miliones, oddam ci Dolores.
Dobra. I teraz zajmijmy się tym, w jaki sposób jest zorganizowany przełącznik wejść. Ok. A więc wygląda to mniej więcej tak. To jest przełącznik typu isostat. To wygląda tak, że jest takie coś i z tego wychodzą jakby piny do podłączania, czasami dołem, czasami też górą. To i dalej mamy siup, tutaj jest jakaś sprężynka i tutaj mamy jakieś taką ładną gałeczkę. I ogólnie tak wygląda przełącznik isostat. To jest isostat. No i dobra. To tak. Jasno. Dobra. Inaczej wy to widzicie dobrze? Bo tak. I dobra. I potrzebujecie, do tego potrzeba wam isostata. Isostata, już wam mówię, dwusekcyjnego. Czyli to jest taki, teraz sobie narysujemy go od dołu jakby.
Czyli tu macie tą gałeczkę i jakby teraz rysujemy te albo górne, albo dolne, nieważne. I to ma mieć tak. To powinno mieć to takie coś, to jest pin. I ma mieć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6, czyli dwusekcyjny. A jeśli macie więcej pieniążków, ja niestety, znaczy kupiłem go, ale mi się zalał kropelką i przestał przewodzić w ogóle, przestał się naciskać, to kupcie sobie czterosekcyjny, znaczy trzysekcyjnego nie kupicie, bo takich nie produkują raczej, ale kupicie sześciosekcyjny, czyli który ma po prostu kolejne raz, dwa, tutaj trzy, cztery, pięć, sześć. To się tak słabo narysowało. Kupcie sobie tak raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, tak. To jest sześciosekcyjny przełącznik. Cholipka, słabo to widać. O, dobra. Jest lepiej troszkę. Sześcio. I jakby każde trzy to jest jedna sekcja. Jedna sekcja. Tutaj macie druga, trzecia i czwarta. To macie przełącznik czterosekcyjny. Takie przełączniki są dość drogie, bo za taki czterosekcyjny to 15 zł nawet zapłacicie za sztukę. Dlaczego ja napisałem sześciosekcyjny? To jest czterosekcyjny. Sorry. Mi się zawsze to myli, nie wiem czemu. Na razie się zajmijmy przełącznikiem takim jak ja mam, czyli przełącznikiem dwusekcyjnym, który ma dwie sekcje. Mamy tutaj nasz przełącznik i jak go teraz podłączyć? Dwie sekcje potrzebujecie, bo to mam wzmacniacz stereo, a do stereo jakby potrzebujecie dwie sekcje. Jeśli macie mono, to sobie zróbcie jedną sekcję, bo będzie wam wygodniej. No i tak. Jak to podłączyć? Tutaj do dwóch środkowych Podpinacie dwa kanały wzmacniacza. Pierwszy kanał, drugi kanał, że wejście. Wejście na przykład przed wzmacniacz czy coś takiego. Dalej, tu już nie ma zależności który, czy ten, czy ten. Teraz jak podłączycie, czy do tego podłączycie radio, czy do tego, bo to jakby jest tak, że to po prostu na wciśniętym przełączniku, jak go wciśniecie, to będziecie mieli radio, a na wyciśniętym będziecie mieli jacka, albo na odwrót po prostu, to się tym różni. Oczywiście nie musicie tu radia podłączać, na przykład jak macie cincha i jacka, albo jakiś gramofon czy coś, to możecie sobie też taki przełącznik wejść zrobić. Dobra, powiedzmy, że tutaj mamy radio, bo robimy radio. Więc do byle którego, nieważne, czy do tego, czy do tego. Podłączycie wyjście z radia, oczywiście nie masę. Tu ogólnie na przełączniku nie mamy masy, po prostu radio. Radio i jako że radio, nie mamy stereo, chyba że macie, to tu podłączacie drugi kanał radia, ale że nie mamy, to tutaj łączymy drucikiem 2. I tutaj, jak macie przełącznik jack, to już wam <clears throat> pokazuję. Poczekajcie. Tutaj mam jakieś wejścia jack. Znaczy jest dużo rodzajów, ale to zwykle wygląda tak. Tutaj macie dziurkę na ten nasz przewód i macie trzy wyprowadzenia, jeśli macie wejście mono, znaczy stereo. No i tak. Numer 1, czyli to najbliżej, to jest zwykle masa. I masa idzie od razu do masy przedwzmacniacza, czy do końcówki mocy. Tego nie dajecie na nasz przełącznik. Potem tu są dwa kanały i tym się właśnie zajmujecie. Powiedzmy, że tutaj podłączacie pierwszy kanał, na przykład ten, jack pierwszy dajmy, a tutaj dajmy drugi. Rozumiecie, że tamten podłączamy. No i tak to wygląda. I to ogólnie działa na tej zasadzie, że tutaj mamy, jakbyście chcieli na schemacie narysować takie coś, to wygląda tak, że tutaj macie nasz wzmacniacz Tutaj macie wzmacniacz jakby i wzmacniacz sobie wybiera. Albo wzmacniacz sobie wybiera tutaj powiedzmy radio, a no i radio jest tutaj połączone. Albo sobie tak wybiera, albo sobie wybiera jacka i jacka. Rozumiecie? I to ogólnie, no tutaj, no bo to się rysuje, że macie tutaj siup, tak wygląda. Chwila, narysuję wam to trochę lepiej. Cholipka, bo tu słabo widać. To jednak wam tak nie narysuję. Ale weźmy sobie tutaj. To mamy coś takiego, że siup, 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 siup. I tutaj macie tak i tak. I to znaczy to, ta strzałeczka jakby, to jest to, co to, w którą stronę przewodzi, że albo przewodzi to z tym, albo to z tym. I w tym przypadku mamy tak samo. I to się rysuje tak w takim w prostokąciku takim kreskowanym, że jakby że to jest pod jedną obudową, pod jednym daszkiem to mieszka. I w sumie o isostatach to by było na tyle. Teraz sobie jeszcze zrobimy o chwilka, bo mi się ten zeszyt tutaj w kadrze. Nie, nie, zaczekajcie, bo to tak nie może być za bardzo. No dobra. No. Dobra, i teraz robimy tak. Przełącznik nasz sieciowy. Jaki to musi być przełącznik? Już Wam pokazuję. Tylko muszę sobie go znaleźć. Znaczy takiego drugiego, takiego samego chyba już nie mam. Ale coś na podobieństwo. Tutaj mam przełączniczki. Chwilę. O, to jest właśnie ten isostat, co go zepsułem. Czterosekcyjny. Taki już Większy, jak widzicie. Dość długi. Wy potrzebujecie przełącznika. No kurde, akurat takiego nie mam. Ale co ciekawe, też potrzebujecie przełącznika dwusekcyjnego, tak? Dwu. Ja muszę się zastanowić. Tak, dwusekcyjnego. No i znowuż, jak to działa? Bo to ja mam przełącznik, jako wyłącznik sieciowy mam przełącznik dźwigniowy. Czyli to jest coś takiego, że tu, tak wam rysuję teraz od boku, tam macie jego piny. On tutaj ma tą spiralkę do nakładania nakrętki. No i tą dźwigienkę, którą przełączacie. On wygląda tak. I teraz narysujmy go od dołu. On musi mieć tak samo 6 wyprowadzeń. Ok, mamy te 6 wyprowadzeń. To mamy od tyłu jakby. I czyli to jest też dwie sekcje. To mamy takie coś. Do środkowych pinów znowu podpinamy to, do czego chcemy, że tam wpływa nasz sygnał. Czyli tu mamy jeden biegun 230 V, a tam drugi kanał 230 V. I teraz robimy tak. Tutaj podpinamy, powiedzmy, tutaj leci do naszego transformatora. Słabo to narysowałem. Ale tu leci do naszego transformatora 230 V. Tutaj. Albo nie leci jakby nigdzie. Rozumiecie? Są też takie przełączniki, co one wyglądają po prostu tak. To tutaj podpinacie gniazdko, a tutaj nasz transformator. I to wygląda tak. Teraz zajmijmy się potencjometrem od głośności. Musi być to potencjometr stereo. Potencjometr stereo już Wam pokazuję. Tutaj mam jakiś wygrzebę.
Ok. Stereo, czyli zwykły potencjometr ma trzy nóżki, a ten to są jakby dwa potencjometry w jednym, więc ma tych nóżek już 6, jak tutaj widzicie. I na tym mamy napisane B20 kilo. 20 kilo to jest za mało jak na regulację głośności. Przydałby nam się chwila. Ok. Ten jest B20 kilo. B to jest rodzaj, B oznacza liniowy zwykle, a A oznacza logarytmiczny. 20 kilo to jest za mało, więc dajemy B 50 kilo. 50 kilo to jest dobra wartość. O, to jest dobra wartość, jakby. Poczekajcie, wam tu muszę... Poczekajcie chwileczkę. Ok, mamy już ciemno i widać w miarę. B50 kilo, ale my słyszymy dźwięk, jak kręcimy, to my nie chcemy, żeby się liniowo zmieniał, tylko żeby był nieliniowy, czyli logarytmiczny, więc potencjometr musi być A 50 kilo, a raczej 2 razy A 50 kilo, bo to jest podwójny potencjometr. To już Wam tłumaczyłem. I jak go podpinamy? Narysujmy sobie taki potencjometr od spodu. Siup, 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 siup. Weźmy go sobie pod obudowę. I tutaj jest ta nasza gałka strojenia. Tutaj mamy te nasze nakrętki i wszystko. Mamy nasz potencjometr. I teraz jak go podłączyć? Tutaj dajemy sygnał, jeden i drugi kanał, sygnał z przedwzmacniacza, czyli w skrócie z PW, przedwzmacniacz. Środek. Podpinamy tutaj. Idzie nam tutaj leci do końcówki mocy. Do końcówki mocy, a te dwa piny do masy. No i tak to wygląda. Jeszcze podłączenie diody LED, bo ja ogólnie w swoim transformatorze, mój transformator wygląda tak, że mamy tam, tutaj mamy gniazdko 230 V i dalej sobie go rozszerzę trochę. Mamy uzwojenie pierwotne i oryginalnie było jedno uzwojenie wtórne, ale ja zrobiłem tak, że mam dwa uzwojenia wtórne, sobie jedno dowinąłem i tym zasilam wzmacniacz. Tu mam 12 V, a tu mam 7, przepraszam, 6 V, czym zasilam mój ten przedwzmacniacz. I tutaj jakby mamy, to wygląda, że jakby mamy tutaj ten siup, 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 prostownik. I tutaj nam wychodzi plus z minusem. <clears throat> I tutaj mamy już powiedzmy te 7 V prądu stałego DC. I jak to mamy, to do diody LED nie możemy jej zasilać z 7 V, bo dioda LED potrzebuje tam 3,3 V, więc sobie liczymy. Jest na przykład taka strona calc.eu. Tam sobie możecie policzyć właśnie ten opornik. I tam wpisujecie, że wasz opornik, znaczy wasza dioda ma 3,3 V i 20 mA ma świecić. Znaczy ma pobierać 20 mA i mi nie wiem ile wyszło, chyba coś koło 330 ohmów. Znaczy to zależy, z jakiego napięcia zasilacie, piszecie tam jakie napięcie. I anoda Tutaj, katoda tutaj. I tak to wygląda. Czy coś jeszcze jest do omówienia? Aha, bo jeszcze z tyłu, teraz wam tego za bardzo nie pokażę, ale jest coś takiego jak przełącznik mono, bo czasami mam tak, że jak z komputera idzie dźwięk przez tego jacka, to on jakby gra tylko jeden kanał, bo wiecie, że cały dźwięk jest na jednym kanale. I żeby to wyrównać, to jak mamy nasze wejście naszego jacka, co nie? To tu macie masę, <clears throat> a tutaj wam idzie tam na przełącznik wejść czy do przedwzmacniacza. A oprócz tego to może wam iść na przełącznik, taki pojedynczy, malutki, który będzie wam jakby zbierał obydwa kanały. Tylko nie pomylcie sobie, żebyście nie zbierali do masy, bo jakby nie będziecie niczego słyszeli. I czy coś jeszcze mam z tyłu? No, znaczy, no oprócz tego przełącznika tu mamy 230. To oprócz tego przełącznika jeszcze mamy bezpiecznik i dopiero ten nasz przełącznik sieciowy, który rysujemy w ten sposób, w takich kreskach, bo jakby mamy dwa przełączniki w jednej obudowie. I dopiero nasz transformator. No i tak wygląda po stronie sieciowej. I w sumie, czy coś jeszcze jest do omówienia? Chyba nie. No i to by było w tym odcinku na tyle. Dziękuję za oglądanie i do widzenia.
Dolares, miliones, oddam ci Dolores.